Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szybki Banan i witam was na serwerze minefox.pl. Dzisiaj będę nagrywał ostatnią klasę wojowników, jaką stworzyłem dla was, czyli Boga. Tak jest, w końcu się doczekaliście. W końcu wam pokażę, jakie czary ma Bóg, jakie czary ma sam God, jak wygląda armagedon przede wszystkim, ponieważ tego na pewno bardzo chcieliście zobaczyć, jak to wygląda. No i dobra, więc wpisujemy komendę Bóg i mamy, widzicie, w ręku Boga. Kurczę, biegają za mną wszyscy. Niech się przywitają ładnie z widzami. Dobra, więc klikam prawym na tym godzie i zobaczycie, jak on właśnie wygląda, jakie ma czary. Klikam prawym, dołączyliśmy do gry. Okej, wybiegamy z respa. I zobaczcie, mam ostrze sprawiedliwości, czyli taki sam miecz jak paladyn. Ma on za to znacznie, znacznie większą ostrość, więc jest o wiele lepszy. Ma prócz tego wysoki podskok. To jest taki okrojony vortex, czyli po prostu biegniecie, ma też to Iron Golem taki czar. Biegniecie, klikacie prawym i zobaczcie, odbijacie się jakby vortexem. Fakt faktem, że to można troszeczkę rzadziej użyć, bo raz na 20 sekund bodajże. Tak, na 20 sekund. Ale na pewno jest to pomocne. Jeśli ktoś nie ma vortexu, a chciałby odblokować sobie Boga, to ta umiejętność jest super. A jeśli ktoś ma vortex, to może używać i vortexu, i tego, to jeszcze, <laughs> jeszcze częściej będzie mógł sobie skakać. Zobaczcie, pyk. Super sprawa. Prócz tego ma taki królewski emeraldowy set. To też jest super sprawa, bo to jest taki set jak VIP ma, tylko jest jeszcze, jeszcze lepszy. Zaraz wam pokażę. Usunę sobie te bloki, ma dwa staki też takich bloków lazurytu. Klikam prawym na emeraldowym secie królewskim, pyk. I zobaczcie, i dostaję cały set, cały emeraldowy set o enchancie 4, czyli najsilniejszy set pod kątem obrony, jaki jest dostępny w grze. Prócz tego macie magiczny eliksir, który już pewnie widzieliście klasę temu, czyli Warlocka, no oraz banana, który dodaje dodatkowe 4 serduszka. No dobra, aha, i jeszcze ma zaklęte butelki, ma ich 64 sztuki, więc można sobie też ładnie podekspić, ewentualnie wspomóc drużynę i ich podekspić, a oni sobie będą mogli wtedy zenchantować. O, on też ma miksturki, o proszę. Wtedy będą mogli sobie zenchantować jakieś bronie, prawda? Dobra, i co nam pozostało? No pozostało nam jeszcze armagedon, zobaczcie, tak wygląda armagedon.
Atak ognistą kulą, która po trafieniu celu eksploduje, tworząc grzyb nuklearny. Tak jest. Leci taki magiczny fireball, a gdy trafi w cel, czy to będzie postać, czy to będzie podłoga, czy jakaś ściana, to wyrośnie taki nuklearny grzybek. Zaraz pokażę wam, jak to będzie wyglądać. Jest to atak masowy, może to zniszczyć bardzo wielką grupę potworów. Powiedzmy, biegnie 10 potworów, wy strzelacie tak gdzieś po środku, nawet nie trafiacie dokładnie w nich, tylko gdzieś po środku, gdzieś obok i wszyscy zginą. Taki atak możecie użyć co 20 parę sekund. Pokażę wam, jak on wygląda. Spójrzcie i... No i enjoy. Pyk. Taka chmura, dokładnie tak, taki efekt. Klikam drugi raz, widzicie, muszę jeszcze czekać 18 sekund. Co 20 parę sekund możecie użyć tego ataku. On jest naprawdę potężny i strasznie efektowny. Ja być może poczekam jeszcze, tak, poczekam, aż potwory się pojawią. Za chwilę w sumie przerwę troszeczkę nagrywanie i wrócę do Was, kiedy potwory się pojawią i pokażę Wam, jak właśnie atakuje ten atak Armagedonu, jak wielkie obrażenia zadaje, jak wielką grupę potworów jest w stanie zmieść. On je zabija od razu, błyskawicznie, tam nie ma nawet sytuacji, że jakiś potwór przeżyje czy coś. Inna jest sytuacja w sprawie bossa. Jeśli pojawi się boss, to boss dostaje dużo obrażenia, ale nie ginie od razu. Musielibyście tam, myślę, z 2-3 razy dobrze trafić, żeby taki boss zginął. Żeby też nie było za prosto. Wiadomo, Bóg jest najpotężniejszą klasą wojowników, ale nie jest też klasą, która jest powiedzmy nieśmiertelna, bo to by było bez sensu. Jak wszedłem do gry, to też była informacja, już chyba się przewinęła, że Szybki Banan jako Bóg wstąpił z niebios do drużyny wojowników. Też taki bardzo fajny bajer. No, widać przez to, że ten Bóg jest jednak najsilniejszą klasą. Niestety ja sam siebie nie widzę jako Boga, ale wszyscy inni gracze widzą mnie jakiego takiego dziadka w takiej brodzie białego. Bardzo świetnie to wygląda. Mam nadzieję, że kiedyś wam będę w stanie to pokazać. Na pewno będę, ponieważ zagram. Ktoś z widzów zaproponował taki pomysł, żeby nagrać odcinek z kimś z ekipy, nie wiem, z Kalisem czy z jakimiś chłopakami, którzy tworzą z nami te serwery. Nie mam tutaj konkretnie na myśli wojowników i potworów, ponieważ tym trybem zajmuję się osobiście i nikt więcej tutaj nic nie robi, ale wiadomo, pozostałe tryby to chłopaki, tam jest cały sztab administracyjny, który gdzieś coś robi. Ja bym może kogoś wziął z nich, jeśli by byli chętni, to wtedy bym z nimi nagrał odcinek, kiedy ja na przykład wezmę sobie Boga, a on weźmie na przykład Herobrine'a i zrobimy takie starcie. To myślę będzie bardzo ciekawą rozgrywką i no, spodoba mi się coś takiego. Dobra, co mi pozostaje zrobić? No ja chyba już się wyłączę i poczekam, aż potwory zaatakują nas. A wtedy zaatakuję Armagedonem i ja jeszcze raz wam zaprezentuję ten Armagedon tutaj. Popatrzcie, leci kula. Bum! Taki właśnie grzybek nuklearny się tworzy. No i poczekamy na potworów i zaczniemy atak. Chyba tyle nam pozostało.
Podskok. Coś jeszcze mam do zaprezentowania wam? Mam? Chyba nie. W sumie jeszcze raz zrobię ten atak Armagedonu. Ten atak Armagedonu na szczęście zrobiłem tak, że nie działa na wojowników. Nie zaatakujecie wojowników, swoich przyjaciół. Oni będą bezpieczni. Zobaczcie. Super sprawa. No okej, mi się pozostaje na sekundę z wami pożegnać. Zaraz do was wracam i pokażę wam, jak ten atak działa właśnie na potwory. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Okej, witam was ponownie. Już atak potworów nastąpił. Zobaczcie, tutaj jest mnóstwo potworów. Zaprezentuję wam atak Armagedona. Zobaczcie, tam jest mnóstwo, mnóstwo stworków. Wybierzemy miejsce, w którym ich jest najwięcej i strzelimy właśnie tym atakiem naszym. Zobaczcie, tam jest ich już z 5 przynajmniej. Leci kula. Boom! Zabiłem przynajmniej z 6 osób. Jednym strzałem. Jak widzicie, ten Armagedon jest rewelacyjny, bardzo silny. Wszystkich w oku zabija. Co 25 sekund mogę taki atak użyć. To ograniczenie czasowe jest tylko po to, żeby nie było sytuacji, że Bóg cały czas będzie strzelał tymi Armagedonami, bo wtedy by zniszczył każdego dosłownie. Zobaczcie, tych potworów znowu jest pod naszymi murami dość sporo. Zaraz wypuścimy kulę. Boom! Znowu zginęły 4 osoby. Super sprawa. Mamy też to ostrze sprawiedliwości. Nim też możemy powojować. O, tu już sporo mamy potworów pod nami. Teraz by nam się przydał ten atak Armagedona. Jeszcze 9 sekund musimy... Wow! Poczekać, troszeczkę spadłem. Wypijemy sobie eliksir może. Okej, mamy od razu więcej życia, regenerację dodatkowo. Zobaczcie, tych potworów jest tu mnóstwo. Jeszcze nadchodzą. Zaraz strzelimy. 3, 2, 1. Boom! Znowu 4 kolejne nie żyją. Naprawdę, oj, spadliśmy na dół. Ale nie szkodzi, będziemy właśnie atakować dzięki temu naszym mieczem. Tylko wyjdziemy troszeczkę stąd, bo tam nawet nie było kogo bić. Aj, uciekają nam. Tak, jeden zabity, drugi zabity, trzeci zabity. Who's next? Who's next? Tego pająka też wykończymy. Tak jest. To jest właśnie Bóg, to jest bardzo silna klasa. Generalnie to jest najsilniejsza klasa wojowników. Wiadomo, jeśli macie jeszcze dodatkowe przedmioty jak róg, jak miecz pioruna i inne dodatkowe, to będziecie jeszcze bardziej potężniejsi. Ale sama ta klasa w sobie, same przedmioty, które ona posiada, już są rewelacyjnie silne. Zobaczcie, tych potworów jest tu mnóstwo. I atak Armagedona, boom! I zobaczcie, kolejna armia potworów została pokonana. Lecimy na górę, zobaczymy co się tam dzieje. Dobra, walczymy dalej, bo... Zobaczcie, te serduszka schodzą mi cały czas, ale jeszcze ich mam dość sporo. Jeszcze mam absorpcji dość dużo, więc ten eliksir jest naprawdę przydatny.
Aha, dlaczego ja też tak wolno ginę? Bo jak zauważyliście, tych potworów mi bije mnóstwo. Ginę wolno tak dlatego, ponieważ mam bardzo dobry enchant na secie. Mam tam 4 obrony, więc sam ten set sobie... A dobra, atak Armagedona zrobimy tutaj. Tak jest, zobaczcie, zabiłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 potworów jednym strzałem. Tak jest. Armagedon jest niezwyciężony. Na grupy potworów jest świetny. Można też gdzieś się skampić na powiedzmy dachu. Jeszcze mamy ten czar z podskokiem, zaraz go użyjemy. Tak jest i zobaczcie, jak się świetnie przydał. Uciekliśmy właśnie przed tą grupą potworów, już mieliśmy mało życia. Ja nie mam co prawda miksturek leczenia, ale gdybym się przygotował do gry, to na pewno bym je posiadał. O, co ty tutaj robisz, mistrzu? Okej, strzelimy jeszcze do nich Armagedonem. Boom. I zobaczcie, 6 potworów zabitych jednym strzałem. Tak, świetna jest ta klasa. Wiadomo, bossy nie giną od razu. Tak jak wspomniałem, bossy są w stanie przeciwstawić się bogowi. Szczególnie Herobrine. Chyba mnie zabije, ale niekoniecznie. A może nawet nie. No i nie. No i tak właśnie wyglądała gra Bogiem. Nie starałem się przeżyć, jak zwykle starałem się wam zaprezentować tą klasę, co ona potrafi, jakie posiada ataki, jak się nią gra. I mam nadzieję, że ten odcinek się wam bardzo spodobał, że atak Armagedonu wpadł wam w oko i będziecie dążyć, by odblokować właśnie sobie taką klasę u handlarza. To była ostatnia klasa wojowników, jaką dla was przygotowałem. W planach nie mam na razie budowy dodatkowych klas. To będą obecnie wszystkie dostępne klasy. W kwestii potworów. Została jedna jeszcze klasa, której wam nigdy nie pokazywałem i jest to najsilniejsza właśnie klasa, czyli Herobrine. Myślę, że jeszcze może dzisiaj mi się uda nagrać odcinek, niekoniecznie dzisiaj mi się go uda wrzucić, ale Herobrine'a również będziecie mogli jako potwór wybrać. Będzie to na pewno najlepsza z klas. No okej, na chwilę obecną to myślę było wszystko. Pozostaje mi się z wami pożegnać. Dzięki za obejrzenie tego odcinka, dzięki za wszystkie lajki. Jeśli macie jakieś sugestie, oceny, jeśli ta klasa wam się... Napiszcie mi też w komentarzach, która klasa wam się najbardziej podoba. To mnie najbardziej w sumie ciekawi. Czy który atak bardzo wam przypadł do gustu. Bardzo jestem tego ciekaw. Jeszcze raz serdecznie dzięki i do usłyszenia na serwerze. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pozdrówka.